Wiersz na dzień dobry.
W tym tygodniu w poranku będziemy słuchać wybranych fragmentów naszej narodowej epopei, czyli Pana Tadeusza. 190 lat temu, właśnie w połowie lutego 1834 roku, Adam Mickiewicz skończył pisanie swego dzieła. Kiedy je rozpoczął, tu pewności nie ma. Jak czytamy w książce Mickiewicz Encyklopedia, istnieje hipoteza, że stało się to podczas pobytu poety w Wielkopolsce w 1831 roku. W sposób poświadczony da się tę datę ustalić na listopad roku następnego. Wtedy Mickiewicz w jednym z listów pisał: już ukropiłem 1000 wierszy. Poeta przerwał pracę w 1833 roku na 4 miesiące, by zajmować się umierającym na gruźlicę przyjacielem Stefanem Garczyńskim. Potem do niej powrócił i, jak mówi tradycja, ostatnie wersy zapisał w swoim paryskim mieszkaniu w nocy z 13 na 14 lutego. Pan Tadeusz ukazał się drukiem w czerwcu roku 1834. Jeśli odliczyć przerwy, praca nad poematem liczącym pieśni ogromnych 12 trwała niespełna 9 miesięcy, podsumowują autorzy encyklopedii. A my dziś słuchamy inwokacji w interpretacji Gustawa Holoubka.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, Szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Kolejny fragment pana.